Cześć kochani, w tym świątecznym czasie. Przychodzę do Was z nagraniem o zbliżającym się nowiu w byku. Nowiu, który będzie miał miejsce dokładnie dwudziestego siódmego kwietnia o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści jeden. Byczek. Pierwszy w zodiaku ziemski archetyp, archetyp, który mówi o naszym ciele, który mówi o zmysłowości, o przyjemności, o smakowaniu, o byciu w kontakcie z Matką Naturą, o jedzeniu, o dotyku. Byk, który mówi o naszym czasie, o energii, o tym, czemu poświęcamy uwagę, na co kierujemy naszą energię. Tu jest potrzeba stabilności, tu jest potrzeba spowolnienia, tu jest potrzeba nie, nie tyle walczenia, jak w archetypie barana, co utrzymywania tego, co jest, ażeby przetrwało. Tu jest skupienie na tym, żeby coś utrzymać, utrwalić, żeby, żeby osadzić się w tym poczuciu bezpieczeństwa w oparciu o to, co mam. Tutaj dotykamy też tematu poczucia wartości, dotykamy też tego, na ile doceniamy siebie, na ile doceniamy swoją wartość, czy patrzymy na siebie poprzez pryzmat tego, co posiadam. Czy stawiamy tutaj znak równości pomiędzy tym, ile mam i to tyle jestem warta. Czy pamiętamy o naszych talentach, o naszym naturalnym, o naszych naturalnych zasobach, o tym dobrze, które w, które w sobie mamy i czy dzielimy się tym ze światem. Czy wychodzimy z tym do świata. Zobaczcie, energia byka, sezon byka to jest, to jest stała ziemia, to jest ten czas, kiedy nasza, kiedy nasza, kiedy wiosna nabiera na sile, wiosna jest w pełni. I Matka Ziemia obdarza nas bardzo w tym czasie hojnie. To jest o obfitości, to jest o tym, że każdy z nas jest zasilony obfitością, że każdy z nas ma swoje wyjątkowe talenty, które potrzebuje w sobie wzmacniać, utrwalać, które potrzebuje też w pewien sposób doskonalić i wychodzić z nimi do świata, dzielić się nimi, mm, pozwalać, żeby to życie ze mnie też zaczerpało, wtedy, kiedy też ja czerpię z tego życia. Mamy też energię takiego zmysł-, zmysłowego bogactwa, bogactwa, które koi moje ciało, które koi moje zmysły, które rozpieszcza w pewien sposób nas. Mm. I na ile sobie pozwalam w ogóle na to właśnie takie rozmoszczenie się w tym życiu i czerpanie z niego, z tego bogactwa, którymi, e, którym jesteśmy otaczani, tym bogactwem od Matki Natury. Bardzo tutaj dotykamy cieles-, cielesności i, mm, tej fizyczności, przez którą dusza doświadcza. Byk to jest świadomość tego, że moje ciało jest tym domem dla duszy, że ten duch został sprowadzony do ciała i że ten duch chce smakować, chce doświadczać poprzez właśnie te zmysły, które daje nam możliwość posiadania ciała. Poprzez dotyk, poprzez zapach, poprzez wzrok, poprzez węch, tak, poprzez, poprzez smak. Te dłonie, które chcą się zanurzyć w tej obfitości, które chcą się zanurzyć w Matce Ziemi. To też jest, byk to jest ta energia, która nas zaprasza do tego, żeby dotykać tej ziemi, żeby wychodzić do, do ogrodu i sadzić roślinę, żeby, żeby być w tym kontakcie z, z, z tą obecnością Matki Ziemi, z tym życiem, które ona e, wnosi. I ostatnia, e, ostatnia pełnia, teraz mamy nów, ostatnia pełnia w wadze była pod patronatem Wenus, tak samo jak teraz, tak? Wenus jest naturalną władczynią wagi i byka. Ostatnio była pełnia w wadze pod patronatem Wenus i teraz mamy nów w byku pod patronatem znowu Wenus. I ta Wenus od trzynastego kwietnia, czyli od ostatniej pełni w wadze, jest w ruchu prostym i wędruje sobie przez archetyp ryb, gdzie jest wywyższona, gdzie czuje się w ogóle fenomenalnie. I w momencie kulminacyjnym tego nowiu jest w ścisłej koniunkcji z Saturnem oraz też i z północnym węzłem księżycowym. A więc w pewien sposób dotykamy tutaj elementu przeznaczenia, bycia w kontakcie z tym, co przyciągam, a co odpycham w moim życiu. Jakie są moje marzenia, fantazje, jakie są moje wyobrażenia na temat miłości, na temat siebie. I Saturn tutaj zaprasza do tego, żeby brać odpowiedzialność za te wyobrażenia, a żeby brać odpowiedzialność za swoje talenty, a żeby, mm, a żeby je, a żeby je doskonalić. No Saturn chce tych konkretów, on chce praktyczności, on chce um, materializowania, on chce ucieleśniania tych talentów. On, on tutaj zaprasza nas do tego, żebyśmy zobaczyli, na ile my fantazjujemy tylko e, o mm, pragnieniach związanych z miłością, związanych z relacjami, związanych z obfitością, związanych z talentami, przyjemnością, a na ile wprowadzam konkretne kroki i robię dzień za dniem, długofalowo, skrupulatnie i cierpliwie i z determinacją i zaangażowaniem. Mm, staram się wytrwać w tych założeniach dotyczących projektów sztuki, które też reprezentuje Wenus, tego piękna, które chcę wnieść w świat.
I ten moment jest doskonały, ażeby zaprosić Was na program Afrodyta, który rusza już dwudziestego dziewiątego kwietnia. Już część z Was się na ten program e, zapisała. E, to jest miesięczny program, gdzie będziemy intensywnie i bardzo transformująco pracować z energią Wenus, gdzie poprowadzę Was przez tą Wenus, przez każdy znak zodiaku, przez każdy żywioł, przez każdy dom kosmogramu, przez każdą ćwiartkę kosmogramu, tak żebyście mogli naprawdę dotknąć w praktyczny sposób tego, czego uczy Was Wasza indywidualna Wenus. Jak możecie sięgać po spokój, jak możecie, czego potrzebujecie, ażeby harmonizować swoje wnętrze, po co praktycznie potrzebujecie sięgać, potrzebuje sięgać ta Wasza część e, psychiki, która reprezentuje właśnie energię wewnętrznego spokoju, miłości, piękna, relacji, obfitości, ażeby być w takim, w takiej lekkości, dlatego że Wenus reprezentuje tą, która na Olimpie miała zakaz pracy. Ona była stworzona do miłości. To bardzo pokazuje, że ta część naszej psychiki, ona przypomina nam, że my zasługujemy na miłość, na obfitość, na przyjemność, na smakowanie, celebrowanie tego bycia tu, bo jesteśmy. I to jest wystarczające, wystarczający powód do tego, ażebyśmy mogli czerpać z tego życia całymi garściami. I, i ta Wenus, Wenus w kosmogramie, ona mówi o tym, co moja dusza chce doświadczać w przestrzeni miłości, relacji, finansów. Po co potrzebuje sięgać. I to, jakie mamy usytuowanie Wenus w kosmogramie, nie jest przypadkowe, ponieważ jeżeli mam Wenus w baranie, to oznacza, że to może oznaczać, że w innym życiu być może naddawałam w relacjach i w tym życiu uczę się, uczę się takiej amazońskiej energii, uczę się tego zawalczenia o swoje, o swoje pragnienia, o swoje, o swoje potrzeby w relacji. Uczę się pewnej samowystarczalności, niezależności mm, i takiego podejścia do tego, że moje pragnienia są święte, że potrzebuję pamiętać o innych ludziach, potrzebuję pamiętać o, o tym, że moje granice, twoje granice, moje pragnienia, twoje pragnienia, ale potrzebuję się jakby skupić na tym, żeby nie porzucić tych swoich pragnień, bo być może kiedyś to zrobiłam. Także z serca Was na ten pro- program zapraszam. Jak oglądacie premierę czyli oglądacie dwudziestego kwietnia albo dwudziestego pierwszego kwietnia, to możecie jeszcze wskoczyć w program w niższej cenie za trzysta trzydzieści trzy złote. dwudziestego drugiego kwietnia program wskakuje w cenę regularną, czyli pięćset pięćdziesiąt pięć złotych. Tutaj pod filmem będziecie mieli link, przez który możecie się zapisać i przeczytać więcej o tym programie. W programie są trzy spotkania, jest też grupa na Telegramie, gdzie będziemy w kontakcie wspólnym, a także z innymi uczestniczkami. Z serca Was zapraszam. To jest cudowny czas, żeby, żeby dołączyć do tego, do tego programu. Cudowny czas, żeby w ogóle pochyle, pochylić się na energią Wenus właśnie w tym sezonie.
Byka.
Wracając do energii tego nowiu, ten Saturn w połączeniu z Wenus, on w pewien sposób ogranicza to takie bezkresne marzycielstwo, fantazjowanie i pewna bierność, co jest cieniem archetypu ryb, taka, taka bierność, poddanie, a potencjałem energii ryb jest właśnie to puszczanie kontroli, ufanie i podążanie za natchnieniem. I właśnie Saturn chce, żeby naprawdę w pełni wykorzystać te swoje możliwości, ten swój potencjał, którym nas Wenus obdarza. Ten potencjał naszeg-, naszego dobra, naszych talentów, to mm, naprawdę zaufanie swojej wartości i zaufanie sobie. Byk, którego jest władczynią Wenus, uczy nas zaufania swojej wartości, zaufania sobie, budowania solidnych fundamentów w swoim życiu w oparciu o to, co posiadam. Wewnętrznie też, nie tylko to, co posiadam materialnie. Tu jest oczywiście dążenie do przełożenia tego wewnętrznego dobra na pieniądze, na materię, ale mogę to zrobić wtedy, kiedy ufam tym moim możliwościom.
Co jest?
Jest ważne to to, że temu nowiu towarzyszy półkrzyż, dlatego że światła Słońce i Księżyc spotkają się w siódmym stopniu czterdziestej szóstej minucie byczka i utworzą półkrzyż z Marsem i z Plutonem. Tak, tutaj są te światła, tu jest Mars, tu jest Pluton. Mars we Lwie, Pluton w Wodniku. I Mars z Plutonem byli już w opozycji dokładnie trzeciego listopada.
Pada.
Jeszcze Mars był w Raku, a Pluton był w Koziorożcu i później trzeciego stycznia um, Mars już był we Lwie, tak, a Pluton już był w Wodniku. I teraz dokładnie właśnie w, w W czasie tego nowiu, w zasadzie parę godzin przed tym kulminacyjnym momentem, ale dokładnie dwudziestego siódmego kwietnia, ponownie ten Mars z Plutonem uściślał się w swojej opozycji. I to jest aspekt, który napięciowy, który nas skłania do tego, konfrontuje nas z tym, czego my naprawdę chcemy, za czym my naprawdę głęboko w swoich trzewiach tęsknimy, czego pragniemy i jak ma się nasza, nasza sprawczość. Biorąc pod uwagę energię byka, za jakim stanem ducha ja tęsknię, za jakim spokojem ja tęsknię, za jakim poczuciem stabilności ja tęsknię, za jakim bezpieczeństwem ciała, za jakim bezpieczeństwem emocjonalnym, co chcę, ażeby przetrwało, co chcę, ażeby przetrwało próbę czasu i co, co robię w związku z tym, ażeby to tą próbę czasu przetrwało. Pluton przypomina nam o tym, jaka potężna moc w nas drzemie. I tu jest energia transformacji, potrzeby konfrontacji ze strefą komfortu byk. Z tym, czego nie chcę zmienić, czego nie chcę puścić, do czego się przywiązuję i po prostu póki mi się pod tyłkiem nie pali, to nic nie zmieniam. Byk to jest najbardziej uparty znak zodiaku, który nie chce zmian, bo nie chce wysiłku, nie chce pracy. Mm. Nie chce pracy, która jakby nie jest niezbędna w jego życiu. A, a tutaj ten półkrzyż z Marsem i z Plutonem um, może w pewien sposób wymuszać na nas tą potrzebę transformacji, transformacji naszego podejścia do siebie, do swojego ciała, poczucia wartości, a także tego, co ja konkretnie naprawdę potrzebuję zrobić, ażeby mm, czuć taki spokój, jakiego potrzebuję, ażeby, mm, ażeby budować taki fundament, jakiego potrzebuję, jakiego, jakiego fundamentu ja potrzebuję, na jakim fundamencie stoję i co tu potrzebuję zmian. Wzorzec tutaj potrzebuje przełamania i czy ja czuję moją moc, czy czuję bezsilność. Na co mam realny wpływ. To jest półkrzyż w znaków stałych, to jest bardzo dużo energii do um, takiej twórczej, kreatywnej energii do zmiany. E, jednocześnie tu jest bardzo dużo wewnętrznego uporu, tak? Bo um, ten byczek chce zachować status, e, energia lwa, gdzie jest Mars, chce lśnić, chce tworzyć i chce być widoczny, tak? Chce zabawy, chce mm, beztroski, a wodnik chce takiego spojrzenia, spojrzenia z dystansu, e, wykorzystania tych umiejętności po to, żeby wnieść to do społeczeństwa, dzielić się tym. Więc Co tu potrzebuję, jakie moje przekonania potrzebują zmiany, potrzebują transformacji, jakie wzorce potrzebuję przełamać, za czym naprawdę głęboko tęsknię. Tu jest potrzeba dotknięcia czegoś na, na dnie duszy. Nie do końca wygodna energia, ale taka, która mm, jak to nów, daje szansę nam um, dotknąć czegoś, co jest w nas schowane. Tu mamy ciemny księżyc, tak? Tutaj nic nie widać. Jest to nurkowanie do wewnątrz, do środeczka. Jakie ja mam w ogóle poczucie mojej wartości? Jak ja czuję siebie, swoje ciało, to życie we mnie. Mm. Co we mnie też w pewien sposób potrzebuje umrzeć, ażebym ja mogła iść do tego życia, ażebym ja mogła zbudować coś trwałego, mm, to co w sobie potrzebuję przełamać w tej strefie komfortu, w tych przyzwyczajeniach, w tej wygodzie, która być może wcale nie jest już taką wygodą. Od jakiego komfortu być może potrzebuję odejść, z jakiego przyzwyczajenia zrezygnować. I tutaj też z racji tego, że byk dotyka bardzo materii i w cieniu tutaj możemy wchodzić w pewnego rodzaju materializm, to jest też o tym, um, może być taka konfrontacja, że może pojawić się jakiś projekt, który być może um, woła, jest jakieś takie wołanie duszy, jest w tym zmiana, jest w tym transformacja, ale ten umysł taki rozsądkowy, bo byk to jest potrzeba praktyczności, to jest potrzeba konkretu, to jest potrzeba opłacania się. Jakby tu nie ma chęci do pracy nadmiarowej, nie? I jeżeli w ten projekt może nie wróżyć efektów, jakich byśmy chcieli, to czy pójdę za tym, bo jest w tym dla mnie transformacja, bo jest w tym dla mnie jakaś możliwość zmiany, ale być może niekoniecznie zarobienia, to czy i tak to wybiorę? Bo w tym właśnie może być ta energia przełamania wzorca. Mimo wszystko wniosę te wartości do świata, wartości, które może chcieć wnieść moja dusza, coś, co jest ponad um, ego. Tak. E, także kochani, życzę nam wszystkim pięknego nowiu w byczku, cudownym, cielesnym znaku. Um, pozwalajmy sobie sięgać po tą obfitość, jaką obdarza nas Matka Natura. Zanurzajmy dłonie w ziemi, dotykajmy tyle, ile możemy e, tego, tego dobro, dobrostanu od matki, od Matki Natury. Ja tutaj mam taki bardzo duży kwiat, drzewko szczęścia, które wyrosło, po prostu jest szalone.
Jest szalone, ale u mnie kwiaty się po prostu tak rozmnażają, że mm, przepięknie się rozmnażają u mnie kwiaty. E, tak. I z serca Was, kochani, zapraszam na program Afrodyta, który będzie cudownym projektem i który robię właśnie z głębi mojego wewnętrznego serca i tego, czym chcę się podzielić, a jednocześnie co, co, w, w czym czuję ogromną transformację dla mnie samej. I w tym jest duża też konfrontacja z różnymi moimi lękami, a jednocześnie jest tam właśnie ten element przełamania wzorca. Um, bardzo. Buziaki. Wszystkiego dobrego dla Was.